Dzień dobry. Mamy już miesiąc listopad, więc czas najwyższy na czytanie miesięczne. I czytanie to, tak jak w tytule, będzie dla znaków zodiaku rak. Dla tych, którzy pierwszy raz są na moim kanale, wyjaśnię tylko, że rozkład ten dzielimy na strefę uczuć, strefę finansową, strefę pracy oraz to, co czeka nas w rodzinie w danym miesiącu, co do nas idzie, czego się nie spodziewamy, nadzieje bądź obawy nasze i karta rada na ten miesiąc. Osoby, które oglądają mój kanał regularnie, widzą, że troszeczkę zmieniłam rozkład tych kart, a to tylko i wyłącznie dlatego, żeby to dobrze wszystko mieściło się w kadrze. Wcześniej kadr ucinał troszeczkę górne bądź dolne karty, a mam nadzieję, że teraz będzie bardziej przejrzyście przez to. No dobrze, <clears throat> więc zaczynamy. Co w uczuciach, co w emocjach u raków? Co w uczuciach? Wy jesteście w tych uczuciach, które w tej chwili macie. Patrzę, że tutaj właśnie... O, teraz lepiej. Troszeczkę światło padało na tą kartę. Momencik. Przepraszam Was, chciałabym to zrobić tak, żeby... O, żeby było dobrze widoczne. Więc Wy w uczuciach, drogie raki, <clears throat> w tym miesiącu jesteście bardzo tacy oschli, bardzo zdystansowani, nie obnażacie się ze swoimi emocjami i uczuciami względem drugiej osoby. Jesteście tacy bardzo chłodni, powiedziałabym nawet, co nie znaczy, że nie kochacie, ale czy też na przykład, co nie znaczy, że nie wzdychacie do kogoś, bo też tutaj czytanie dotyczy też singli. <clears throat> Niemniej jednak nie okazujecie tego. Ale z drugiej strony ci, którzy z Was mają tą drugą połówkę, to chcielibyście tak mimo wszystko, mimo że nie okazujecie za bardzo tak, nie uzewnętrzniacie swoich uczuć i emocji do tej osoby, z którą jesteście, bardzo byście chcieli ją tak zaskarbić sobie, zamknąć złotym kluczykiem, żeby nie miała możliwości wyfrunąć wam z gniazdka. Tak bardzo mimo wszystko pielęgnujecie te uczucia i doceniacie je. Jesteście z nich, no co tu dużo mówić, zadowoleni. Tylko pytanie, czy nie jesteście w tym wszystkim troszeczkę zazdrośni? Czy ta To zamknięcie w takiej przysłowiowej złotej klatce swojej drugiej połówki, to nie wynika z takiej właśnie, czy nie wynika to z takiej zazdrości, która nie do końca jest zdrowa. O, może tak. Ta zazdrość nie do końca może być u niektórych z Was zdrowa, czyli taka troszeczkę toksyczna. Pamiętajcie, że zamykając drugą osobę, czy też tak, nie dając możliwości pełnego rozwoju drugiej osobie, no niestety, ale gdzieś gasicie tą drugą osobę i tak naprawdę ona nie może być absolutnie sobą, więc tutaj o taką troszeczkę toksyczność mi chodzi. Nie u każdego to będzie. Część z Was tak sobie ceni i tak sobie chwali te uczucie, które macie, które dzielicie z kimś, że macie nadzieję, że to nigdy się nie skończy i zawsze będzie z wami i to będzie takie nieulotne. O, nieulotne. No dobrze, rozgadałam się tutaj na temat uczuć, a co u Was w finansach? A w finansach jest stabilnie, jest bezpiecznie, spokojnie. Niemniej jednak albo chodzi Wam po głowie coś nowego i coś innego, albo do niektórych z Was wpłynie jakaś oferta, albo będziecie mieli jakiś nowy pomysł na swoją działalność, biznes, niektórzy z Was będą mieli do wyboru jakieś dwie możliwości finansowania, ale jeżeli chodzi o finanse, spokojnie. Niektórzy z Was będą mieli możliwość takiego spływania aktywów, czy tych finansowych dóbr gdzieś z dwóch różnych stron. A jeszcze inni nie będą wiedzieli, co zrobić. Będą mieli różne możliwości właśnie takiego spływania tych finansów do Was, ale nie będziecie do końca przekonani, czy to jest zgodne z Waszymi przekonaniami, z Waszymi etycznymi takimi wytycznymi. Więc jakby wahacie się, czy jakieś możliwości finansowe są na pewno zgodne z waszymi tutaj przekonaniami. No dobrze, a co w pracy? No zobaczmy, jak te finanse na pracę się przekładają. O, w pracy w ogóle jest fantastycznie. Chciałam Wam powiedzieć, że tak królujecie, jesteście tam całkiem dobrze usytuowani, całkiem dobrze się macie w tej pracy. Jesteście w tej pracy spełnieni, niczego Wam nie brakuje, jesteście z niej zadowoleni, możecie się tutaj realizować, jesteście bardzo twórczy w tej pracy. Dużo rzeczy zależy od Was. No, muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o pracę, to rewelacja. Naprawdę bardzo dobrze się macie i czujecie się stabilnie i ugruntowanie. Macie dwie karty kapłana i cesarza. To są bardzo silne, mocne karty, które mówią o tradycji, stabilizacji, tradycjonalizmie, więc tutaj jakby no, nawet nie ma takich kart, które mówiłyby o jakimś zachwianiu, destabilizacji, takim jakimś wahaniu, że moglibyście mieć takie poczucie takiej niepewności. Nie, tutaj nie ma w ogóle czegoś takiego. Dla części z Was tylko powiem, jeżeli dzierżycie stanowisko takie przywódcze, bądźcie ostrożni i zwróćcie sami na siebie uwagę, czy nie jesteście zbyt apodyktyczni troszeczkę czasami w stosunku do innych. Dla części z Was może być tak, że ci, którzy pracują dla kogoś, mają troszeczkę apodyktycznego szefa. Aczkolwiek przy karcie gwiazdy, no to będzie bardzo minimalna ilość osób z Was. Więc jakby tutaj w pracy najczęściej większość z Was będzie czuła się stabilnie, bezpiecznie, będziecie tam. Większość z Was to jest dla Was taka praca już od lat ugruntowana i to jest praca, w której się świetnie czujecie. Macie się tam bardzo dobrze. No dobrze, a zobaczmy, co tam w rodzinie w tym miesiącu. W rodzinie jest jakaś taka burza, burza mózgów. Dużo mówienia, dużo myślenia, dużo analizowania, więc jakby jest coś przerabiane w rodzinie, jest coś, co potrzebuje takiego wysiłku intelektualnego, przemyślenia, wdrożenia czegoś nowego, nowych myśli, nowych pomysłów. Coś tutaj, jest jakaś taka aktywność, ale bardziej taka myślowo-werbalna w rodzinie. Co tutaj jeszcze mamy, co do nas idzie, czego się nie spodziewamy? O, idą jakieś w ogóle nowości, słuchajcie.
Czeka Was taki moment, taka jakaś niespodzianka, nowa rzecz, której się nie spodziewacie. Idziecie w jakieś takie nowe rzeczy albo przyjdą do Was nowe rzeczy, które będą dla Was zupełnie obce. Będziecie tego jakby, to co do Was przyjdzie, będziecie uczyć się od nowa albo będziecie poznawać coś nowego, będziecie odkrywać coś, czego jeszcze nie znacie. To takie nowe lądy, nowe horyzonty przed Wami. No, ciekawe, ciekawe, co to może być. A cokolwiek to będzie, to będzie dla Was dużym zaskoczeniem, bo to są takie dla Was jeszcze nieodkryte, nieznane rzeczy. No dobrze. Nadzieje bądź Wasze obawy. Słuchajcie, no liczycie na to, że towarzysko, czy też towarzysko będzie u Was bardzo tak aktywnie, że nie zabraknie wokół Was ludzi, że będzie miło, sympatycznie i przyjemnie, że tutaj jakby macie nadzieję, że to, co teraz jakby zgromadziliście wokół siebie, czy kogo zgromadziliście wokół siebie, że to się nie rozsypie, że będziecie cieszyć się tymi osobami, które Was otaczają, że czujecie się wśród tych osób bardzo dobrze i macie nadzieję, że to się nie skończy. A zobaczmy, co karta Rada nam mówi. O, karta Rada mówi tak. Rządź dobrze i sprawiedliwie. Nie bój się wyzwań. Jeżeli przychodzi do ciebie coś nowego, to przeanalizuj to dobrze, nie działaj pochopnie, zastanów się, a to przyniesie ci korzyści. To będzie dla ciebie dobre. Więc tutaj karta mówi, niewskazany jest dla ciebie pośpiech, niewskazane jest szybkie podejmowanie decyzji, raczej skup się na przemyśleniu, przeanalizowaniu i działaj spokojnie, wyważenie i bądź sprawiedliwy w swoich poczynaniach. Tutaj macie dużo takich kart właśnie, które mówią o sprawiedliwości, o takim praworządności i takim dobrym, spokojnym, statecznym rządzeniu. Z tymi myślami Was zostawiam w listopadzie i zapraszam Was w kolejnym miesiącu. Dziękuję i do usłyszenia.